Ho, ho, ho. Dzień dobry. Byliśmy na zakupach. Kupiliśmy już właściwie wszystko, co jest potrzebne na święta. No i zamarnowałem mięsa już, które będziemy piekli slash gotowali jutro wieczorem, myślę, że dopiero. No, a jutro będziemy piekli ciasta. Liczę na mojego wspaniałego operatora Ele, że jutro coś ponagrywa. I to jest wzorek normalnie ułożony, piękny.
Staram się, ale to wiesz.
No ale właśnie wiesz, no w sensie ja doceniam koszt, bo ja bym to po prostu walił do miski.
Pomyśl. No, tak można troszeczkę. Pewnie niektórzy robią jeszcze jakieś bardziej wybitne wzorki. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Siemanko! Witajcie w mojej kuchni. Co pan gotuje?
Wędlinka z szynkowarze z kurczaka, schabik w sous vide, potem się go podpiecze. Tu jest ciasto drożdżowe na paszteciki, które będzie robiła Ela. Tu się zagniata ciasto na pierniki. Tu jest masa do miodownika i ciasto na miodownik. Będzie trzeba potem rozwałkować, wypiec.
I galareta, która wyszła.
Tak. Tak. I tak tyle. Robimy. Działamy.
Piesek się relaksuje tutaj. Sexy dupka jest tam. Co robisz?
Blaty do miodownika.
Poczekaj.
Blaty do miodownika. Zgrawam. Tu już się dwa upiekły. Dwa są w piekarniku, tylko je trzeba teraz zamienić miejscami. I kolejne dwa muszę przyszykować. A możesz opowiadać ty na przykład.
Aha, więc tak, Darek z przepisu swojej ulubionej youtuberki, Sugar Lady, robi miodownik. Będzie on leżał na takiej ślicznej paterze, którą kupiliśmy chyba w Pepco? Nie, w Sinsayu. W Sinsayu, bardzo mi się wtedy spodobała.
Ja już go robię chyba czwarty raz ten miodownik.
No ale był kwadratowy wcześniej.
Nie.
Kółeczkowy?
Zawsze go robię kółeczkowego.
No to był kółeczkowy.
I zawsze jest z nim tyle samo pieprzenia, bo to jest dużo cienkich blatów.
Także... Ale lubisz to, prawda?
No tutaj się pojawił spód z ciasteczek Lotus. One są lotusy, tak? A tutaj jest masa i pieczemy. Będziemy piekli.
Kiedy będzie?
Ho, ho, ho! Dzień dobry bardzo. Witam Was 24 grudnia. Ja sobie właśnie wracam z treningu. Dobrze siadło. Fajnie, nie musiałem się dzisiaj spieszyć. Dzisiaj żadnych zajęć już nie mam. Ugotowaliśmy, popiekliśmy wszystko, co mieliśmy zrobić. Więc już dzisiaj opierducha. Po południu jedziemy do rodzinki na Wigilię.
Święta, święta i po świętach. My na szczęście jeszcze półtora tygodnia, 2 tygodnie właściwie, mamy wolnego, takiego w miarę luzu i spokoju. Więc cieszymy się wspólnym rodzinnym czasem. Opierdzielamy się, odpoczywamy i jakoś to powoli wszystko teraz tak na powolutku sobie leci.
Zachęcamy do zostawienia lajka, serduszka, followka i dziękujemy za wysłuchanie tego odcinka.